Pistolet do klejenia to niedrogie urządzenie, które wszystkim fanom majsterkowania przyda się nie jeden raz.
I dlatego dzisiaj majsterki, czyli Basia, opowiedzą Wam wszystko o pistoletach do klejenia na gorąco.
I Sylwia? Pokażę Wam projekty, do których użyłyśmy właśnie takiego kleju i pistoletu do klejenia na gorąco.
Dokładnie, bo wielokrotnie już używałyśmy tego mechanizmu, chociażby przy naszej kuli dyskotekowej.
Czy chociażby takiej świecącej literki. Tutaj połączyłyśmy pistoletem na gorąco dwa kawałki kartonu.
Kleju na gorąco można używać również do uszczelniania. Tą metodę używałyśmy przy okazji robienia śnieżnych kul. Proszę bardzo, minęło dużo czasu, kula nadal się trzyma.
To tylko dowód na to, że pistoletu do klejenia na gorąco można stosować w bardzo wielu sytuacjach. Można nim kleić papier do papieru, papier do plastiku.
Filc, drewno, metal nawet. Są rzeczywiście bardzo uniwersalne i dlatego postanowiłyśmy poświęcić im aż cały odcinek.
Odcinek.
Podstawowym elementem naszego pistoletu jest oczywiście ta część, która się nagrzewa, grzałka. Ona się naprawdę nagrzewa do dwustu stopni Celsjusza.
Są dość bezpieczne, ale trzeba uważać, żeby nie dotykać tej części końcówki pistoletu.
Nigdy.
Jak widać, mamy wiele rodzajów pistoletów. One różnią się nie tylko wielkością, jak chociażby ten z tym. To jest taki do niewielkich prac na zupełnie inny rodzaj kleju. I taki większy, który mieści się idealnie w dłoni. Różnią się też mocą i co ciekawe, ilością kleju, jaki wydzielają, jaki rozgrzewają na minutę.
Im większa moc, tym szybciej będzie rozgrzewał się klej, który występuje w postaci takich oto patyczków.
Zwróćcie też uwagę, kiedy będziecie pisto- kupować pistolet albo, albo wkłady, ponieważ one mogą mieć od siedmiu do aż dwunastu milimetrów.
Ale wracając do mocy pistoletu. Te, które mają większą, potrafią się rozgrzać już trzy cztery minuty. Te o słabszej potrzebują,
No, te o słabszej potrzebują około siedmiu do ośmiu minut.
chyba że są to specjalne pistolety, wolno rozgrzewające się, tak jak ten.
Takie pistolety wolno rozgrzewające się sprawdzą się w przypadku przedmiotów albo materiałów, które się topią, na przykład w przypadku P C V.
Dokładnie, więc owszem, działają na gorąco, ale nie są aż tak gorące, więc można nimi bezpiecznie pracować. Oprócz wielkości klejów i ich średnicy jest kilka innych elementów, na które warto zwrócić uwagę. Po pierwsze, te kleje są bardzo bezpieczne, czyli jeżeli nawet roz-, rozpuszczają się, opary, które podczas ich powstawania nie są zupełnie trujące. Podstawowe to te właśnie takie kleje, które można używać uniwersalnie.
Ale są też inne rodzaje klejów. Od moich ulubionych, czyli takich fantastycznych, kolorowych klejów. Tu mamy akurat takie z brokatem.
Zresztą zwróćcie uwagę, one mają jeszcze inny kształt, są płaskie, czyli są dobrane do tego naszego pistolecika i tylko do niego będą się nadawać tak naprawdę. Ale są i brokatowe, kolorowe kleje okrągłe. Proszę bardzo, klej silikonowy do sanitariatów oraz drugi klej specjalny, tym razem do P V C, czyli do plastików.
To są te elementy profesjonalne, ale my dzisiaj pokażemy te bardziej mm, dekoracyjne i rozrywkowe.
Rozrywkowe. Po pierwsze, tak jak mówiłyśmy, klej jest naprawdę gorący, więc coś klejąc, zazwyczaj niestety mamy tendencję, żeby sobie ręką poprawić.
<laughs>
Żeby się nie poparzyć od tego kleju, wystarczy odrobina zimnej wody, zmoczone palce I proszę bardzo.
To jest bardzo dobry patent. Drugi patent to już właściwie pokazałaś, czyli wykorzystanie papieru do pieczenia.
Od niego świetnie odkleja się klej, jeżeli chcemy coś z niego zrobić.
To pokażmy w praktyce.
Dobra, mamy kilka pomysłów. Czas zabrać się do pracy. Basia, jak się dzielimy? Na co masz ochotę?
Ja się zabieram za słoik. Myślę, że to będzie fajny pomysł.
Tak?
Mamy tutaj zwykły, prosty słoik, taki pewnie po kiszonych ogórkach. I ten em, słoik ozdobimy napisem.
Ja pokażę jeszcze wcześniej metodę, jak podrasować starą koszulę w stylu lat osiemdziesiątych. Wystarczy nam do tego naprawdę wspomniany papier do pieczenia oraz kolorowy brokatowy klej. Robimy takie w miarę podobne do siebie kropelki tego kleju. Sporo.
Ty rób kropelki, a ja zaczynam napis. Hmm, może taki majsterkowy?
I zobaczcie, chwilka, moment, nasze perełki zielone, morskie i granatowe już wyschły. Nasze malutkie perełki traktujemy ponownie klejem na gorąco, tym razem z małego pistoleciku i przyklejamy do kołnierzyka.
A ja zaklejam teraz słoik w ten sposób, ponieważ nie chcemy całości go sprejować, a tylko ten fragment, gdzie mamy napis. Więc zabezpieczam pozostałe części słoika taśmą malarską. Do sprejowania przyda się maseczka ochronna. Zostawiamy słoiczek do wyschnięcia na jakieś pół godziny. Jeśli <laughs> tego nie widzicie, to jest tu napisane: zrób to sama. Pewnie gdybym trochę więcej poćwiczyła, to napis wyszedłby lepiej, ale widać ideę i widać sposób, w jaki można wykorzystać klej na gorąco.
Jak widzicie, nasza ozdoba jest gotowa. Troszkę zostało jeszcze tych nitek, trzeba poczekać, aż przeschnie i je podciąć nożyczkami, takimi najlepiej do paznokci.
No,
No to czas przejść do biżuteryjnego pomysłu. Naszyjnik zrobimy, naszyjnik.
wisior.
Skoro mamy tiul w odcieniu fuksji, to skorzystamy tym razem z kleju o czerwonym kolorze. Geometryczno zwariowany.
Dobra, już jestem ciekawa, jedziesz.
Jadę, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
<laughs> Taki pistolet kupicie naprawdę niedrogo, już za trzydzieści czterdzieści złotych. Zresztą przydatne linki w opisie filmu.
Ale jako że to jest naprawdę wielofunkcyjne, bardzo przydatne urządzenie, jeżeli lubicie majsterkować, planujecie robić to częściej, zainwestujcie troszkę więcej w pistolet do klejenia.
Idea jest taka, żeby wyciąć tylko zewnętrzną część.
Dookoła.
W środku tiul zostawiamy.
Basia docinała, ja w międzyczasie zrobiłam serducho. Zobaczcie, takie złote, brokatowe znowu, z dwoma łańcuszkami, dlatego że to nasze serduszko teraz przetniemy na pół. Mamy dwa wisiorki dla zakochanych. Oto nasze pomysły na to, jak wykorzystać w nieoczywisty sposób klej na gorąco. Na pewno macie swoje. Koniecznie napiszcie nam w komentarzach.
Pamiętajcie, we love you! Nie zapomnijcie dać nam suba.
To co, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Mua!
<laughs> Cześć!